Dzień dobry, minęła godzina dwunasta, to czas, żeby rozpocząć program Onet Wakacje. Ja nazywam się Karolina Walczowska i na co dzień pracuję w redakcji Onet Podróże. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tym, jak przygotować się do lotniczej podróży, ale także czy dobrym pomysłem jest zabranie swojego czworonoga na wakacje. Zanim jednak przejdziemy do tematów dzisiejszego odcinka, zaczniemy od pogody, bo to przecież ona determinuje nasze weekendowe plany. Poproszę mapki. Czy już mamy? No i mamy. I nad polskim morzem w sobotę y, opady deszczu. Turyści nie będą zadowoleni. dwadzieścia dwa dwadzieścia jeden stopni Międzyzdroje, Kołobrzeg, w Sopocie i w Krynicy Morskiej dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem, nieco cieplej. Na Warmii i Mazurach y, gorąco, ale też deszczowo i burzowo. W górach również sobota pod znakiem deszczu. dwadzieścia dwa stopnie Szklarska Poręba, Zakopane aż dwadzieścia dziewięć, ale również kurtki będą potrzebne. W niedzielę natomiast temperatura spadnie, ale na szczęście będzie nieco mniej deszczowo, przede wszystkim w Międzyzdroje dwadzieścia cztery stopnie, słonko za chmurką, Kołobrzeg dwadzieścia dwa, Łeba dwadzieścia trzy i im bliżej e, Trójmiasta, Władysławowo dwadzieścia pięć, Sopot również dwadzieścia pięć stopni. Warmia i Mazury też dwadzieścia pięć stopni, ale za chmurką słoneczko. W Ełku będzie padał deszcz, dwadzieścia cztery stopnie. No i góry na koniec, Szklarska Poręba dwadzieścia dwa stopnie, też słońce za chmurką. E, Zakopane dwadzieścia siedem, ale tam będzie burzowo, więc jeżeli wybieramy się na szlak, to e, warto sprawdzić wcześniej warunki pogodowe i się odpowiednio do tego przygotować. A jak mówimy o przygotowaniu się do wędrówki, do wyprawy na wakacje, ze mną Jaśmina Marczewska i Agata Zając, autorki podcastu Tu Piesek.
Dzień dobry.
Dzień dobry, łapa.
<laughs> E, dziewczyny, jak to jest z wzięciem naszego czworonoga, naszego pupila na wakacje? Czy w ogóle zawsze to jest dobry pomysł, żeby zabrać pieska na wakacje?
Tutaj mamy taki podział, bo Jaśmina często zabiera Witka e, na przykład nad morze, czy właśnie do jakiegoś...
Mm?
E, albo do mamy, albo jak jakiś domek wynajmujecie, no to też e, możecie e, zabrać Witka.
Albo do mojej mamy na wieś. To też jest forma wakacji. A tak, to prawda.
Hejka jest...
Możecie zabrać Witka.
Tak, a Hejka jest bardziej jednak takim pieskiem, który woli zostać w domu, więc to po prostu zależy. Jeśli planujemy jakąś daleką podróż, no to lepiej, żeby ten piesek został w domu, chociaż z drugiej strony w głowie ciągle mamy te takie powiedzenie, że ten piesek ma do przeżycia tylko tak około dwunastu wakacji, więc zawsze mamy z tyłu głowy takie, czy na pewno chcemy go zostawiać i nie zabrać ze sobą, ale to oczywiście trzeba przekładać
Mhm.
Ja myślę, że dużo zależy od tego, co powiedziała Agata, czyli od długości podróży.
siłę na zamiary.
No bo prawda jest taka, że jeżeli pies jest przyzwyczajony na przykład do jeżdżenia z nami autem i nie ma z tym wielkiego problemu, no to wyjechać z nim na przykład na jakiś wypad w Polsce, gdzie można pospacerować w naturze, jest super.
Mhm.
No ale jeżeli na przykład nasze wakacje to jest podróż, nie wiem, na Karaiby albo do Wietnamu i tutaj już po pierwsze na miejscu byłoby nam ciężko się z tym psem przemieszczać, po drugie to jest kwestia bardzo długiej podróży samolotem, no to chyba nie ma co się oszukiwać.
Do Wietnamu.
A trzecia sprawa jest też taka, że jeżeli po prostu logistycznie jest to dla nas trudne, bo nie wiem, planujemy objazdówkę, nie wiem, mamy małe dzieci, mamy mało miejsca w aucie, albo właśnie jedziemy komunikacją zbiorową, no to wtedy warto skorzystać z opcji, jakie dają nam, nie wiem, hoteliki, pet-sitterzy.
Podróż z plecakiem, tak.
I właśnie, i, przy, i
I znajomi.
I znajomi.
przyjaciele, którzy zaopiekują się zwierzętami.
Oczywiście. Tak.
Ale jeżeli decydujemy się na to, żeby tego pieska ze sobą zabrać, to jak taka podróż samochodem musi wyglądać?
No przede wszystkim to, tak jak zawsze mówimy, trzeba pieska przyzwyczajać. Najlepiej od tego, jak jest mały, a jeżeli nie jest z nami od małego, no to przynajmniej jeździć z nim najpierw mniejsze trasy, potem większe. Tak, żeby to dla niego nie był szok. No bo wiadomo, że jest dużo bodźców. Mój pies na przykład miał chorobę lokomocyjną bardzo długo.
Mm.
Wyleczony z niej się jakimś cudem stał. <laughs> Ale no po prostu czekało nas sporo przystanków zawsze po drodze, wiadomo. Więc jakby stopniowo to raz, a po drugie bezpiecznie.
Tak, no takim standardowym i naprawdę tutaj najważniejszą rzeczą jest to, żeby rzeczywiście mieć ten pas bezpieczeństwa specjalny dla psa i najlepiej, żeby ten psiak był przewożony wtedy w szelkach, nie w obroży, mhm. ponieważ w sytuacji, kiedy nawet mocniej zahamujemy, to ten pas okej, go przytrzyma, on zazwyczaj jest taki elastyczny dosyć, ale lepiej, żeby go przytrzymał tutaj całość jego klatki piersiowej, niż gdzieś poddusił.
Mhm.
Szarpnął.
E, Więc zresztą takie są zasady, jeśli chodzi o przewożenie, znaczy właśnie nie ma do końca e, przepisów w naszym e, kodeksie drogowym dotyczącym przewozu psów, ale e, są takie trzy zasady, że pies nie może przeszkadzać e, kierowcy, e, musi być na miejscu tym jednym, e, no i właśnie, żeby to było tak, żeby był zabezpieczony, jakoś tak to jest ładnie nazwane.
Mhm. Tak, nie przemieszczał się.
Mamy upały, jest gorąco. Mhm. Trzeba pamiętać o tym, żeby nie zostawiać psów w samochodzie.
Oj tak.
Absolutnie.
To
Absolutnie i też to przypominamy o tym niezmiennie, że jeżeli mhm. widzimy psa w samochodzie i mamy poważne podejrzenia, że jego życie jest zagrożone, bo on słabnie, nie reaguje na nasze bodźce, to naprawdę możemy zbić szybę i prawo jest po naszej stronie. Oczywiście warto wcześniej mieć taką kryjkę.
Tak. Tak, zawsze, za, zawsze najlepiej w ogóle właśnie najpierw przejrzeć, podejrzeć, nawet zapukać delikatnie w tę szybę. Wiemy, że czasem ten piesek może się wtedy zdenerwować, a na przykład nic mu się nie dzieje, ale wiecie, jeśli zastanawiam się, czy jego życie nie jest zagrożone, no to już lepiej rzeczywiście sprawdzić i, i, i e, mieć na sumieniu to małe, że zdenerwowaliśmy, ale
Mm.
mhm.
wszystko jest okej, niż gdybyśmy mieli mieć na sumieniu to, że jakiś piesek przed naszymi oczami tak naprawdę stracił życie.
Docieramy na plażę, mhm. nad y, polskie morze, no bo kochamy polskie morze, więc docieramy właśnie nad polskie morze.
Tak.
Kochamy.
E, oczywiście. I co z pieskami? Czy my możemy spacerować sobie z pieskiem na plaży?
Możemy.
Możemy, ale
Chociaż nie, nie, nie na każdej, o tak. Są wyznaczone plaże, jest ich kilkadziesiąt w całej Polsce i naprawdę bardzo łatwo jest wyszukać, które to plaże, na których jest dozwolone. Mam na myśli też wakacje.
psie plaże.
Mam na myśli też wakacje, bo w większości, na większości plaż możemy się pojawić z psem, ale poza sezonem.
Właśnie. Poza sezonem.
Mhm.
A w sezonie na przykład, nie wiem, możemy tylko do ósmej rano albo po godzinie dwudziestej, a tak, żeby cały dzień, no to rzeczywiście jest konkretna lista, e, więc trzeba po prostu sprawdzać ten regulamin, jak to tam wygląda, czy, czy na tę konkretną plażę możemy przyjść z, z pieskiem.
Mhm.
E, tak, jest bardzo dużo.
Ale jest ich naprawdę dużo. Serio.
Czasem to jest tak, że nawet, nawet w Gdańsku jest i to jest tak, że jedna plaża, nie wiem, przejdziemy naprawdę pięć minut e, i to już jest miejsce, w którym z tym psem możemy legalnie być i nikomu po prostu nie będziemy przeszkadzać.
Polskie wybrzeże jest bardzo przyjazne. Tak.
Zresztą nam też zależy na tym, żeby ta plaża była trochę mniej uczęszczana, żeby to nie było tak, że kocyk na kocyku, dzieci biegają i e, też to jest du- bardzo dużo bodźców dla naszych psiaków.
Mhm.
Mhm. I tak naprawdę my na przykład jeździmy na Hel dość często, mhm. bo jesteśmy ultrasami Helu <laughs> i bardzo, bardzo, bardzo lubimy.
Mhm.
I tam naprawdę jak na przykład w Jastarni, to jest dosłownie parę kroków do psiej plaży.
Mhm.
W sensie to nie jest tak, że nas to gdzieś wyrzuca poza cywilizację, tylko parę kroczków i możemy spokojnie wtedy z pieskiem wyciągnąć się na piasku.
Tak.
Jesteśmy na plaży, ale panuje upał, ten wcześniej wspomniany. Dziewczyny, jak pomóc naszemu psu? Co możemy zrobić, żeby, żeby on czuł się jak najbardziej komfortowo?
Ja bym w ogóle powiedziała, jeśli jest upał i jesteśmy na plaży, to nie jesteśmy na tej plaży z pieskiem, ale jeśli to jest...
Mhm.
Bo dla nas upał to jest powyżej trzydziestu stopni. Dla pieska nie ma takiej granicznej tutaj temperatury, ale nawet te dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery stopnie to bywa już dla psa taki upał, upał.
Mhm.
Więc już wtedy musimy być przygotowani.
Tak. A na otwartym słońcu, no to już wiadomo, że odczuwalna rośnie, więc y, absolutnie, jeżeli jest bardzo gorąco, to lepiej nie iść z psem na plażę, lepiej pójść tak jak w ogóle w upałach z psem, czyli spacer wcześnie rano, kiedy jeszcze jest chłodniej, przed dziesiątą, dokładnie, maks, albo wieczorem po zachodzie słońca, kiedy już się robi troszeczkę chłodniej.
Mhm. Przed dziesiątą, przed jedenastą max. Mhm.
Y, natomiast jeżeli już, no nie wiem, całą rodziną idziemy na plażę i bierzemy psiaka, to naprawdę tak, posiedzieć tam troszkę, to koniecznie zadbajmy, żeby on miał jakieś miejsce zacienione.
Nawet na tę godzinę, tak? Że idziemy na godzinę. To co musimy wziąć? Tak.
To może być namiocik na przykład taki nieduży, przenośny.
Albo parasolkę po-
Mhm.
Tak.
położyć. Mhm.
Albo na przykład wybrać takie miejsce, że my możemy być na piasku, a pies się schować pod drzewem, które rośnie obok. I to już jest też fajne.
Mhm.
I koniecznie musi mieć wodę. Jakby to jest taki basic, że w ogóle pies na upale są super przeróżne też przenośne bidoniki, silikonowe miski.
Miseczki, tak, ekstra.
To, to nie zajmuje dużo miejsca i tak samo jak my się musimy nawadniać, to pies przegrzewa się jeszcze szybciej, więc naprawdę wszystko można, tylko dbajmy, tak.
Tym bardziej.
żeby on był bezpieczny też pod tym względem.
Psiaki się nie pocą, więc po prostu potrzebują tej, e, znaczy jedynym miejscem jak mogą, no to to są łapki i rzeczywiście wydychanie e, tutaj powietrza, więc.
Po co się na łapkach?
Dbajmy o nasze pieski, pamiętajmy o tym, że one też potrzebują szczególnej opieki i zainteresowania właśnie w tych upalnych dniach. Bardzo wam dziękuję za, za odwiedziny i myślę, że się jeszcze w tym sezonie w programie Onet Wakacje zobaczymy i o pieskach porozmawiamy.
Dziękujemy.
Polecam się.
Może weźmiemy pieska.
No.
Może weźmiecie pieski, może zapraszamy z pieskami.
<laughs> A propos.
A, a czy są, może też porozmawiamy o tym, czy są teraz pieski do oddania, w, do oddania, do, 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 do
Do adopcji, tak, jest
Do wzięcia.
adopcji, tak.
bardzo dużo, no bo rzeczywiście pierwszego lipca to jest Dzień Psa i to jest Dzień Psa ze względu na to jest ustanowiony pierwszego lipca, że najwięcej piesków trafia do schroniska i najwięcej piesków jest porzucanych, bo ludzie jadą na wakacje i myślą sobie, co zrobić z tym psem?
Wyrzucić.
Wyrzucić.
Właśnie, więc o pieskach jeszcze niejednokrotnie porozmawiamy. Teraz posłuchamy, dziękuję wam jeszcze raz.
Dziękujemy.
Teraz posłuchamy, jak radzić sobie w ogóle w upały, w upalne dni w mieszkaniu.
Mieszkamy na piątym, szóstym, dziesiątym piętrze, a, a najgorzej na poddaszu, najgorzej na poddaszu bloku.
A najgorzej na dach? Znaczy, poddaszu właśnie dokładnie.
Jesteśmy wystawieni na tę ekspozycję słoneczną.
Tak.
Jeszcze mamy często mieszkanie, które nie, nie, nie jest przewiewne, czyli nie jest dwustronne, nie możemy otworzyć okien i zrobić przeciągów.
No, dokładnie. Tak.
Jak się przygotować? No, no co, mamy sobie na, nałożyć okład na głowę i czekać, aż temperatury przejdą?
Tak, słuchajcie. Mhm. Nie, no tu na pewno e, e, właśnie dokładnie.
Zejść do piwnicy i czekać? No wiesz, no...
E,
W takich mieszkaniach myślę, że będzie po czterdzieści parę stopni.
Będzie i na pewno będzie, rzeczywiście tutaj bez nawet najmniejszego wiatraczka nie ma szans, żeby funkcjonować. Na pewno chłodne napoje, myślę, że lemoniada, herbata. Tu nawet nie chodzi o to, że musimy kupować kolejne butelki, to już tym bardziej nie robić błędów w postaci gazowanych napojów, bo bardzo często jest takie poczucie, że jak sobie kupimy jeden czy drugi jeszcze słodzony w ogóle do tego gazowany napój, to wcale nie jest rozwiązanie, wręcz przeciwnie. Tu zdecydowanie woda i mówię, domową metodą zrobienie sobie lemoniady jakiejkolwiek, przecież mamy już tyle tych owoców, że możemy mnóstwo przecież tego typu rzeczy zrobić i kostki lodu sobie wrzucić.
Mhm.
Na pewno bardzo trzeba pamiętać o tym, żeby jeść też rzeczy, które nam będą pomagały, tak? Nie, bo tutaj no, ta golonka nam nie pomoże, tak?
A co, co takiego nam pomaga?
Mówiąc wprost.
Okej, czyli lekko.
Więc im bardziej takie jedzenie właśnie ciężkie, tym będzie nam trudniej funkcjonować, więc lekkie i najlepiej korzystajmy też, no mamy świetne przecież teraz e, porę i o, owoce i warzywa, e, które będą nas też schładzały. No już idąc za największy egzotyk, który z kolei bardzo dobrze się w Polsce przyjął, czyli arbuz, tak? No coś fenomenalnego, schłodzony i nawadnia, no daje nam niesamowite orzeźwienie, więc korzystajmy z tego typu rzeczy, tak?
Mhm. Tak.
One są prozaiczne?
Dobrze, a powiedz, jak, jak nasz organizm, bo no, każdy z nas w jakimś tam stopniu czyta swoje ciało, ale lepiej, gorzej, umiemy to, nie umiemy, patrzymy, lekceważymy różne objawy.
Tak. Właśnie.
Co nas powinno zaniepokoić?
Zmęczenie. To jest pierwsze, co będziemy czuli rzeczywiście, co, co powinno nas niepokoić, jeżeli chodzi o nasze odwodnienie.
Boże, właśnie trzeba się nawodnić szybciutko.
Zdecydowanie. Tutaj na pewno przydatnym będzie też e, zwrócenie uwagi na, e, na oddawanie moczu. Czyli mówiąc wprost, jak często chodzimy do toalety i sikamy. Po prostu. To trzeba na to, na to patrzeć, bo jeżeli jest to rzadziej niż zwykle, to też jest sygnał ku temu, że jednak zaczyna się jakiś kłopot z odwodnieniem. Ono nie będzie takie e, od razu, tak? To my nie będziemy widzieli takiej różnicy, że nagle, nie wiem, zemdlejemy z odwodnieniem, no bo to, to zajmie chwilę, ale ten organizm będzie się bronił. I na pewno to, co też jest e, najprostszym sygnałem, żeby samemu zobaczyć, to właśnie suchy język, ta suchość w ustach, tak? My to poczujemy od razu, tak? Więc to są takie najprostsze sygnały, gdzie już musimy zwrócić uwagę na to, żeby więcej pić.
I ze mną już Martyna Tchórz, stewardesa. Ola Chiloka. <laughs>
Hola. <laughs>
Buenos dias. Po hiszpańsku się witamy, ponieważ Martyna jest na Majorce. Martyna, jakie warunki, jak pogoda?
No tak jak wspominałyście przed chwilą z paniami, rzeczywiście jest tutaj bardzo upalnie, ale wiem, że w Polsce również, także, także tutaj Majorka, jeżeli chodzi o temperatury, w tym momencie nie przoduje. Muszę przyznać, że tak gorąco zrobiło się do, dosłownie kilka dni temu. Sami wszyscy byliśmy zdziwieni, że ten czerwiec, początek lipca, ale teraz rzeczywiście już widać, że lato w pełni, no i, i musimy sobie jakoś radzić z tymi upałami, również tak jak wy w Polsce.
Martyna, w ostatnim czasie informowaliśmy też w Onecie, jest bardzo dużo opóźnień lotów. Powiedz, jak jest na lotniskach, między którymi ty podróżujesz? Też są opóźnienia? Też zdarzają się turyści koczujący na lotniskach?
Tak, tak, to właśnie ostatnimi czasy niestety bardzo często e, się zdarza, szczególnie w zeszłym tygodniu, dwa tygodnie temu, gdy był ten okres burzowy w całej Europie, to to właśnie też powodowało te wielkie opóźnienia. Oprócz tego nasi e, piloci twierdzą, że brakuje kontrolerów e, ruchu lotniczego albo strajkują, także to też niestety powoduje e, opóźnienia lotów, a co za tym idzie, ludzie, pasażerowie muszą koczować na lotnisku, oczekując na swój wylot, albo już jak mamy boarding i później czekamy na wylot, na swojego tak zwanego slota, jak czekamy w kolejce na wylot, to też czasem upływają godziny i wiadomo, że to powoduje kolejne nerwy, bo najpierw niestety czekają pasażerowie na lotnisku, zdarzało się potem jeszcze długi czas oczekiwania niestety mieli w samolocie, także wiadomo, że sytuacja jest nerwowa, a jeżeli chodzi o samą Majorkę, to to lotnisko jest tak oblegane, że po prostu ta przepustowość i mimo, że jest to trzecie największe lotnisko w Hiszpanii, to ma bardzo dużo problemów, szczególnie w tym okresie letnim. Ale jeżeli pytasz ogólnie o lotniska, pomiędzy którymi ja podróżuję, to rzeczywiście w całej Europie były te opóźnienia głównie spowodowane ostatnim okresem burzowym.
W jaki sposób możemy się przygotować do podróży samolotem? Musimy być teraz nieco wcześniej na lotnisku, nie wiem, zabrać ze sobą kanapki i kocyk na wszelki wypadek, gdybyśmy mieli koczować.
Tak, tak. Myślę, że tutaj właśnie bardzo dobre rady podajesz. Jeżeli chodzi o godzinę wylotu, to, to powinniśmy tak jak zawsze stawić się jakieś dwie godziny wcześniej, jeżeli nadajemy bagaż. A jeżeli mamy tylko podręczny, to, to, to ten, ten czas przejścia może być, może być do bramki troszkę krótszy. No później na miejscu okazuje się, jaka jest sytuacja i czy, i czy występują te opóźnienia. I tak jak mówisz, rzeczywiście warto jest mieć ze sobą kanapki, przekąski, koc ewentualnie, bo nie wiadomo, ile czasu spędzimy na lotnisku. Jeżeli podróżujemy z dziećmi, no to warto zabrać im jakieś zabawki czy, czy książki, żeby po prostu na tym lotnisku się nie nudziły. Także myślę, że to są takie najważniejsze rady i, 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 i niestety w tym okresie letnim musimy się liczyć z tym, że mogą wystąpić opóźnienia, szczególnie jak podróżujemy do takich obleganych destynacji letnich. Wiem, że w Grecji też to się zdarzało, no Majorka tutaj co roku mówimy, że już gorzej nie może być, a potem się okazuje, że niestety jeszcze jest gorzej. Także jeżeli ktoś podróżuje tutaj na wyspę, to od razu prosiłabym o cierpliwość i, i, i właśnie przygotowanie się odpowiednie do, do podróży. Nawet moi znajomi w zeszłą niedzielę wylatywali różnymi samolotami do Warszawy i wszyscy mieli po trzy godziny opóźnienia, także, także na lotnisko należy się stawić o tej godzinie, jak jest zapowiadany lot, a później, później po prostu trzymać kciuki, że akurat my nie będziemy mieć takiego opóźnienia. Wiadomo, że wszyscy chcieliby dotrzeć na czas, zarówno załoga, jak, jak i pasażerowie, ale to niestety nie możemy na to nic zaradzić. No i, i, i po prostu wszystkich prosimy o uzbrojenie się w cierpliwość.
Ostatnio mówi się też, Martyna, bardzo dużo o turbulencjach. Dochodziło nawet do wypadków na pokładach samolotów. Zdarzają się także na lotach, które wykonujesz, właśnie turbulencje albo niespodziewane sytuacje?
Tak, tak. Jeśli chodzi o turbulencje, no to my zawsze przed lotem mamy spotkanie z załogą, z pilotami i przeważnie oni, oni wiedzą, w jakim momencie te turbulencje się pojawią. Zawsze jesteśmy poinformowani, jak ten lot będzie przebiegał, także, także wiemy, że na przykład w połowie lotu będą, będzie sygnalizacja zapięcia pasów. Bardzo rzadko zdarza się, że te turbulencje są takie niespodziewane, także zawsze nawet podczas tego safety demo tak zwanego radzimy, żeby pasażerowie pozostali w zapiętych pasach, a jeżeli już te turbulencje się pojawią, no to, to, to jest to czynnik niezbędny, który rzeczywiście na pewno yy, na pewno jest bardzo ważny ze względów bezpieczeństwa. Wtedy nie można udawać się do, do toalety, yy, trzeba po prostu przeczekać. No i rzeczywiście przez, ten, przez te burze, które, które nad całą Europą występowały, mieliśmy zwiększoną ilość turbulencji ostatnimi czasy.
Każde wakacje przynoszą nowe zachowania turystów. W Onet Podróże często dzielisz się różnymi historiami i anegdotami z pokładu. Co się zdarza w tym roku? Co wyprawiają turyści i pasażerowie na pokładach twoich linii lotniczych?
Wiesz co, no tutaj y, nic nowego w sumie nie powiem. Y, powiem tyle, że znowu bardzo chwalę polskich turystów. Y, nie tylko ja, tylko cała załoga, cała baza nasza tutaj międzynarodowa bardzo lubi te loty polskie, ponieważ ci turyści rzeczywiście lecą na Majorkę y, pozwiedzać głównie, pobawić się też, ale pozwiedzać, także te loty są spokojniejsze w porównaniu z niemieckimi i angielskimi. No w tym roku ze względu na Euro dwadzieścia cztery bardzo dużo Niemców podróżowało, nawet po prostu na dwadzieścia cztery godziny, bo czasem mi mówili, że lecieli grupami, żeby obejrzeć mecz. Tutaj niedaleko Palmy jest taka miejscowość, którą bardzo chętnie Niemcy oblegają, także wiadomo, że już wsiadali weseli na, na pokład i później musieliśmy pilnować tą ilość spożywanego alkoholu, wszystko ze względu bezpieczeństwa. Natomiast Anglicy, muszę przyznać, że już bardzo wcześnie, bo od kwietnia zaczęli tutaj latać już w celu spędzenia tych swoich wieczorów kawalerskich, panieńskich. Wcześniej było tak, że głównie w lipcu i w sierpniu można było za- zaobserwować takie grupy poprzebierane, które właśnie leciały na Majorkę w tym celu, a teraz ten sezon zaczął się bardzo wcześnie, muszę przyznać, no i, i, i rzeczywiście te loty są już pełne od początku kwietnia, opóźnienia nikogo nie, nie zniechęciły i rzeczywiście na Majorkę wszyscy przylatują. No i mówię, te nacje angielsko-niemieckie to głównie w, grupami w celu świętowania czy euro, czy, czy urodzin, czy, czy, czy tych wieczorów kawalerskich, także tutaj musimy zawsze mieć czujność zwiększoną, żeby po prostu ta ilość alkoholu na pokładzie nie była mm, jakaś bardzo ekstremalna, bo wiadomo, że tam jesteśmy ze względów bezpieczeństwa i gdyby była jakaś sytuacja awaryjna, to musimy mieć tych pasażerów skłonnych do współpracy i, i przeprowadzić wtedy ewakuację w dziewięćdziesiąt sekund. Także zawsze to podkreślam, że to jest takie ważne, że, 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 że właśnie załoga z tego względu pilnuje tej ilości spożywanego alkoholu. I, i tutaj głównie chodzi o, o względy bezpieczeństwa, także zawsze mówię, że te dwie, trzy godziny można jakoś, mam nadzieję, o wodzie y, przeżyć i, i potem już świętować na wyspie czy w innej destynacji y, wakacyjnej. No i mam nadzieję, że właśnie pasażerowie to, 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 to zrozumieją. No nasi rozumieją. <laughs> To tutaj nie mam, nie mam więcej uwag, ale, ale mówię, ci inni zachodnioeuropejscy y, sąsiedzi troszkę gorzej y, się zachowują.
No i bardzo, bardzo słusznie. I takich pasażerów jak, jak, i takich pasażerów jak Polacy ci życzę, oby wszyscy tak z głową rozsądnie podróżowali, bo faktycznie tej głowy na wakacjach nam czasem brakuje, a, a, a właśnie tego rozsądku naszym pasażerom życzę. No i życzę tobie samych udanych lotów. Bardzo ci dziękuję, Martyna.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam serdecznie z upalnej Majorki. <laughs>
I ja dziękuję również Państwu za dzisiejszy odcinek programu Onet Wakacje. Dajcie znać, gdzie podróżujecie, gdzie spędzacie wakacje. Dajcie znać na naszych mediach społecznościowych. No i co, widzimy się za tydzień w piątek o godzinie dwunastej na stronie głównej Onetu. Do zobaczenia.